Cześć, witam Was, Sebek z tej strony. W tym filmiku chciałem nagrać karty dla kolekcjoner kart Panini, o ile się nie mylę. Sorki, że tak długo musiałeś czekać, ale naprawdę nie miałem kiedy nagrać. To są karty, które chciałeś. Teraz Ci je pokażę. O, to jest pierwsza karta Top Master Philipp Lahm. Następna karta, tam chciałeś tą kartę Impact Mertens z Napoli. No i resztę to są bazówki Varela, Ramirez. To są wszystkie karty, które sobie tam wybrałeś. Ashley Cole, Mellberg, Wieland, Jakobsen, o, zawodnik Ajaxu, tu Bayer Leverkusen, Toprak, Kiesling, Douglas Costa z Szachtaru Donieck. Karty są w idealnym stanie, jak widzisz. Maniatis, Siovas, no, tu Napoli, tutaj też Dominguez, Bong, Melo, Hummels, Courtois, Felipe Luis, Luka Modric, Bolanos z F C Kopenhagi. Jak widzisz, karty są w idealnym stanie. To są karty, które chciałeś. Tam sobie z filmiku przepisałem. Tylko tamtego jednego Rising Stara już nie mam, bo już go wcześniej wymieniłem. I tu masz tego Top Mastera. Ty mi nie musisz dawać kart. Yy, zrobimy tak, jak się umówiliśmy. Yy, no i co? No i to tyle. No. Mam nadzieję, że karty Ci się podobają. Nie są zniszczone. Podasz mi swój adres. Karty Ci wyślę. Yy, no a resztę szczegółów to sobie tam omówimy na P W. Także jeszcze raz sorki, że tak długo musiałeś czekać, ale naprawdę nie mogłem, nie miałem kiedy. Także yy, no jest filmik specjalnie dla Ciebie. Yy, chciałeś, to pokazałem Ci karty. I to tyle. Pozdrawiam Cię, trzymaj się, cześć.